Z Lidla chleba, z Tesco kawa, zawiedzeni codziennością, w barkach swych szukamy szczęścia, co kojarzy się z polskością. Oho, staruszek samotny bidula znalazł okulary i zobaczył ikonkę Skype'a. Cześć! Wow, to ty, Andrzej! Ja myślę, że to mój tata. No pewnie, że mam czas. Wolny mam. Tu się to nazywa rest day, wiesz? Czyli mam resta. Ale Anglicy tak nie mówią. Oni mówią, że mają day off. Nie, ja nie mam offa. Ja mam doła. A jak nie mieć, te? Zapierdalam całe życie, gówno mam. Mój stary se ubzdurał, że nie będzie się zapisywał, kurde. Może i nie, ty, ale to czemu żaden kierowca nie jest synem pierwszego popa w zakładzie? No czemu? Ha, Andrzej, żarty ci się trzymają, ty. Żeby się wstydzić, trzeba honor mieć. <laughs> Czerwony honor. <laughs> Ale z ciebie żartownik, Andrzejku, oj, żartowniś. A co tu gadać dużo, ty? Zaczęło się, jak kupiłem chłopakom gitarę, nie? Tak mi się trochę ckni. Ćwierć wieku tego nie miałem. A Andrzej, kto by się przy moim słuchu strojeniem przejmował? Na zakupy? Co ty, chłopie, czy baba? Myślisz, że jak kiecka kupia, to mi handra przejdzie? Ja zresztą takiej wielkiej szafy nie mam. No i po piwie nie mogę do Tesco łazić, nie? Andrzej, kiedyś żech poszedł. Jak ja się usiadł na podłodze, ja się rozpłakał jak bubr. Jak bubr, Andrzejku. Jak ja się pomyślał, że oni zaś mi chcieli pomagać. To na te wszystkie półki na to by brakło Jędruj. Powiedz, że to celebraty. Ja bych zaś tak wiele nie zmienił, ty. Chciałbych się ino jakoś załapać na wycieczka po 20 stanach Ameryki, ty. A ojcu bych tak kazał robić, co by go do Federacji Odnajdywania Zagrożeń Zewnętrznych wzięli. Żona! Co byś zrobiła, jakby się można było w czasie cofnąć? Kurde, ja zapomniał, przecież jej nie ma, nie? Ale łazi od tygodnia i no śpiewa o ptaszkach, ty. Gdybym się mogła cofnąć w tamte lata, wybrałabym partię, żyłabym jak szmata. No Jędruś, ja jej to samo godą, te, ale ona dalej histerycznie fałszuje. Szmatę można wyrząć poprzez transformację. Dziś miałabym humor, banki, demokrację. No pewnie, że pamiętam te. A pamiętasz, jak u nas kiedyś kibelek pęknął? Musieli my do wiadra. E tam. Wiadro dało się wytrzymać, gorzej było z papierem. Produkowali w takich arkuszach, co trzeba było samemu ciąć. Wtedy się to nie nazywało toaletowy, wtedy to się nazywało Trybuna Ludu. W końcu na osiedlu ktoś się dowiedział, że w piątek będzie dostawa do Przemysłowego, nie? Ja miał wtedy wakacje, to że od środy mógł stanąć w kolejce. Szósty żech był na liście. W nocy tata mnie trochę podmienił, a w dzień mama miała przyjść.
Nie, nie przyszła. Coś rzucili do spożywczego i tam poszła stać. Pamiętam, jak przyniosła mi potem galaretka pomarańczowa z marchewki w polewie czekoladopodobnej w opakowaniu zastępczym. Chopie, jaki to miało smak! Lepsze to są ino usta mojej żony. W piątek w końcu przywieźli umywalki, nie? Ale ino 5. Zresztą kierowniczka powiedziała, że 4 są pęknięte, musiała je wynieść na zaplecze. Boluś z tyłu warzywniaka jej wtedy pomagał. Ta jedna kupił ten najbogatszy, co maluchem podjechał. My już z ojcem do domu szli, gdy on nas poprosił, żeby popchać, bo akumulator słaby, nie? Ty, tata to się od razu zgadł, że mamy w piwnicy prostownik, co go rzucili na sklep, jak stał po maszynka do mielenia mięsa. Hopie, jak my mieli umywalka, to potem poszło jak po maśle. Tata poszedł do synka ciotki chrzestnej szwagra, bo on wszystko wiedział, nie? Pamiętasz? Ten, co na mecze łaził. Wrzeszczał na całe gardło i przez to miał ksywa Allegro. No i on powiedział, że jego znajomy potrzebuje umywalki, a ma kształtki FI 110 na zbyciu, nie? Z tymi rurami poszliśmy do innego, co miał dwa kibelki i no nie miał je jak zamontować, nie? Tata założył jeden, a drugi dostał za robota, nie? No a jak inaczej miał mu zapłacić? Pamiętasz, wiele wtedy walut było? Od Krakowa do Zakopanego ta, co oni nad morzem piosenki śpiewali. Janie Pański, nie hetmański, za uczciwą pracę dolar podhalański. Pod peweksami oryginalne podróbki. Na Matki Boskiej Pieniężnej bilety do Narodowego Banku. Na 20 minut dziennie, codziennie książeczka górnicza. Na rekonstrukcja bitwy pod Grunwaldem bony na cukier. Dla kobiet talon na wata. Dla pracujących bilety towarowe na 4 kilo bez kości. Dla niepracujących psia kość. Dla niewidzialnej ręki niewidoczny rubel transferowy. Dla tych, co już mieli tego wszystkiego dość, kartki na buty do trumny. Hopie, godą ci, nikt by nie wiedział, ile co kosztuje, jakby nie było wymienialnej półlitrówki. Wszystko by się załamało, gdyby ta waluta straciła płynność. Oho, przyszła moja myszka o kocim spojrzeniu. Jędruś, cio teraz być? Kochanie, to nie to, co ty sobie myślisz. To tylko prawie tak wygląda, jakbym ja cystych popijał buteleczek. Ha, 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 pudło! Nie do lusterka! Ha, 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 ha. Andrzejek też ma Skype'a włączonego! Ha, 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 ha. A ty bardziej. Jędruś, jak ty to robisz? Bo jakaś wyczyto, że komunisty to się rozmnażali na socjotechnika. Ja je łysy, ale jeszcze nie niedołężny, nie? Popróbowałbym coś nowego. Jędruś, też ty cienki Olek jest. Żona! A męża kochasz? A przyniosła i co? Co ja miał zrobić? I ja go miał przybić? Przeto sama żeś gadała, że ją dwie lewe ręce i że kiepskiego poprosisz. Widziałaś ty kiedyś, żeby kto potrafił przybić gwoździa lewą, tak by nie polała się krew z prawej? Kochaniutka ty moja, lewa nie do roboty jest. Lewica co najwyżej do podcierania dupy służyć może.
No to co sie ze mnōm drażnisz? Dawaj te piwo, jŏ ci gwoździa przibija, ty. Ty to mŏsz szczynście, że twōj mōnż je mańkut. Jyndruś, po lewej, po lewej. Godzina 5 minut 30. Lotnisko bramki zamyka, gdy emigracja do Polski wraca, niejeden łezkę przełyka. Andrzej, tego sie już niy zmiyni. Pamiyntŏsz te stare przysłowie pszczōł, czym skorupka za młodu nasiōnknie? A jŏ nasiōnkoł wtedy, jak Wojtek chcioł zostać strażakiym. Pamiyntōm, jak wtedy pomysłowy szatan Tytus Banan, Winnetou Kargul, Staś Żelaza i pies, który kuleje, płynęli samochodem przez 2000 mil z prędkością 60 minut, sondując dno w poszukiwaniu szczątków zwęglonej bramy, aby, póki ziemia wierticja, dotrzeć pod dachy Paryża, gdzie na spotkaniach balladowych w ósmym kręgu niedźwiedź z długą siwą brodą grał, grając maksimum muzyki zrobioną samemu gitarą i węglem. Co by tu niy mówić, Jyndruś, po 56. i 70. my sōm już trzecie pokolenie nauczane z ksiōnżki Komunizm bez tajemnic. Niy, na czwarte to jŏ sie psim swędem załapoł w 2004. A jeszcze ze trzi pokolynia to potrwa. Jŏ słyszoł, że nawet gazu do podgrzania wody brakuje. Niy, Andrzejku, mydło jest. Ino jŏ zauważył, że niy wszyscy myjōm rynce po wydaleniu kału. No to Jyndruś, jak ôni myślōm, że to tylko pierdniyncie było, to jeszcze gorzej. No to ja na lewõ nóżkę? U niedźwiedzia siedzą w kieszeni dzieweczki, przędą sobie, przędą w Bałtyku niteczki. Przędź się, przędź bezszwowo, wić stalowo, wić, tej historia lepsza, której grubsza nić. Jyndruś, z czego ty to pyndzisz? Jak się zbudzi, to nas zje.